Oto to. Tyle się znalazło miejsca.
A dzisiaj chłopaki mają tutaj B M K M pięć F dziewięćdziesiąt. Drze się to niesamowicie. Gdzieś w połowie pomiaru musiałem wyjść, bo nie miałem słuchawek na uszach. Bałem się, że mi pęknie głowa. Także chłopaki zmierzyli serię. Zaraz sobie tam podejdziemy do wyniku. Teraz zajmują się obróbką programu. Ja im nie przeszkadzam, a zobaczymy, czy dzisiaj będzie z kim pogadać tak naprawdę. O, na zdrowie. A tak wygląda wykres serii i mieliśmy sześćset i sześćset cztery konie. Także bardzo przyjemna, bardzo przyjemna seria. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
To co pan będzie robił teraz?
Poważne sprawy będą.
Coś...
Programujemy stage jeden do M pięć. Na razie podłączamy battery support, żeby się coś tutaj nie wysypało, bo idziemy na łatwiznę, programujemy po O B D. Sterowniki są na wierzchu i można by to benchować, ale są dwa. Jednak może przy piątku nie będziemy się przemęczać, polecimy po O B D, także battery support i jedziemy z tematem.
Ostatnio młody borsuk obiecał, że będzie jakaś turbobenzyna, żeby było przyjemniej, bo diesle za proste podobno.
Tak jest, no diesle uchodzą za proste, łatwe i przyjemne, wszyscy robią diesle, bo zdecydowanie jest to faktycznie łatwiejsze, wybaczają dużo, dużo więcej, łatwiej uzyskać dobry efekt. Tutaj jednak benzyna rządzi się swoimi prawami, dużo zależy od paliwa i generalnie powiedzmy, żeby porządnie zrobić taki samochód, trzeba na to poświęcić zdecydowanie więcej czasu. Rzadko jest tak, że za pierwszym flashem wchodzi, tak jak właśnie młodemu się tam ostatnio wydarzają takie super historie, że wszystko perfekcyjnie działa za pierwszym razem. Turbobenzyna, powiedzmy, że no przynajmniej te dwie, trzy próby z jakimiś porządnymi logami. Oczywiście temperatury dzisiaj nie zachęcają, bo gorąco na dworze. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, natomiast no jest to auto z dość małym przebiegiem, więc tutaj też można być nastawionym raczej na sukces.
Mhm. Chcesz strzelić jakiś przyrost?
Wiesz co, generalnie jest tu wszystko seryjne póki co, wydech, katalizatory, które dość mocno trzymają samochód, więc no podejrzewam, że idziemy w kierunku jakichś sześćdziesiąt siedemdziesiąt koni i okolice stu newta.
Zgadujesz?
Więcej newta też silnik S sześćdziesiąt trzy B czterdzieści cztery yy, no, przyjmuje, ale korby yy, mają też swoje ograniczenia.
Są firmy, które robią zdecydowanie więcej, ale sam jeżdżę autem z tym silnikiem i wiem, że na pewno nie zrobiłbym u siebie więcej, więc, więc chyba nie będziemy robić takiego max kopa z dołu, żeby tutaj ryzykować sprzętem.
Mhm.
Nie, nie w tym rzecz.
Mhm. No to co, flash?
No to flash and go, jak to mówią.
Okej. Pokazać ci, jak się zapłon włącza?
A bardzo proszę. Trzeba jeszcze zapiąć pas sobie tutaj do, do tej historii pod tytułem zapis dwóch sterowników silnika, bo tutaj są sterowniki dwa. Trwa to chwilę dłużej niż w przypadku prostszych modeli, więc trzeba mieć pas zapięty, żeby się ten zapłon nam nie wyłączył, a wolałbym, żeby się nie wyłączył.
I serio trzeba mieć pasy zapięte? Aha. Okej. No to żeby odpalić zapłon w tych nowych B M kach bez naciskania pedałów trzeba nacisnąć przycisk start-stop trzy razy dość szybko.
Dość szybko.
Tak.
Pięknie. To jest wiedza.
No, wiedza tajemna.
To jest wiedza tajemna, przydatna. Użyjemy autotunera jako urządzenia do zapisu. Eee, prawdę mówiąc, używamy go od niedawna i, i zawsze jak używamy, to mam jakąś lekką nutkę obaw, ale mam nadzieję, że to wszystko tutaj przejdzie.
Mhm. Ja się tutaj jeszcze pobawię wnętrzem.
Proszę bardzo. Takie ładne światełka w ogóle.
Da się tutaj?
Ładniejsze niż w, w F dziesięć, takie
No powiem ci, że ja miałem jeszcze B M K, B M K z serii E, to tam w ogóle dało się palec wsadzić do lampki, bo nie było tego, nie było żadnej tej, żadnej szyby, nie?
designerskie.
Dało się żarówkę dotknąć.
O, a tak, były tam takie jak w ogóle jak w samolocie, takie były takie te, nie?
No, mniej więcej. Nie wiem, jak oni w Stanach uniknęli pozwów.
Gadżeciki, no.
Przecież to można...
<laughs> Wsadzanie palca?
No przecież to się można poparzyć. Taka żaróweczka, wprawdzie W pięć W, ale nagrzeje ci się i co?
No w sumie to prawda, no. Widocznie nikt się nie sparzył.
Dobra, dlaczego tu są dwa sterowniki silnika?
Głównie ze względu na to, że mamy osiem cylindrów, jest co robić. I z punktu widzenia fizycznego, czyli ilości dostępnych portów w sterownikach, jest to rozdzielone i ze względu na moc obliczeniową. Co ciekawe, nie jest tak, że jest to symetryczne, że master, bo to są sterowniki typu master i slave, jeden z nich jest głównym nadrzędnym, drugi wykonuje jego polecenia. Nie jest tak, że jeden steruje lewą głowicą, drugi prawą. Ten podział dotyczy tylko sterowania wtryskami, a ogólnie te zadania są dość wymieszane. Master generalnie strona zapłon i, i sterowanie turbosprężarkami. Slave, slave zajmuje się wtryskiwaczami i tą całą resztą obróbki, jeżeli chodzi o ekologię. No jest, jest to mocno skomplikowany temat.
Hmm. Kojarzę, że gdzieś tak jeszcze było chyba w jakiś...
To się zaczęło tak naprawdę, sorry, że ci tak wszedłem w słowo, zaczęło się to w B M W siedemset pięćdziesiąt E trzydzieści hmm, Dwa, chyba dwa.
Spoko. Aha.
Tylko tam to było właśnie zupełnie podzielone symetrycznie i było tak, że jak padł sterownik albo czujnik wału pierwszego sterownika, to to auto pracowało po prostu na sześć cylindrów, bo to było wtedy V dwanaście.
Mhm.
I chodziła lewa strona lub prawa strona. Wszystkiego było dwa, więc to, to było rozpatrywane jako tak naprawdę dwa różne systemy z jedną przepustnicą.
Mhm.
A tutaj jest, tutaj jest, tutaj jest to całkiem inaczej, ale to już tak naprawdę od początku lat dziewięćdziesiątych były takie historie.
Chyba w Q siedem, w cztery dwa T D I?
Tak, T D I cztery dwa jest dokładnie na ten sam, na tę samą modłę. Też sterowniki są dwa, tam są E D C siedemnaście C P dwadzieścia cztery. I, i też pracują w takim samym reżimie master i slave. Tak samo i pięć zero T D I. Yy, wyjątkiem są V osiem T cztery dwa w, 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 w Audikach, bo one chodziły na jednym sterowniku. Bo
Mm. Chciałem się zapytać jeszcze, oprócz tego, że tam stawiamy w sto newtonów i sześćdziesiąt koni, znaczy ty tak strzelasz, czy tutaj w programie jeszcze coś jest innego, w stylu jakieś popsy, sropsy, cudawianki, czy tylko, tylko dodanie mocy?
Genera-, generalnie jest tak, że M K fabrycznie ma już zaprogramowany w tych trybach dynamicznych jakąś formę burbles z wydechu. I przy zmianie biegu, przy redukcji momentu również słychać tam jakieś, jakieś, jakieś wydarzenia w wydechu i nie, nie robiłem z tym nic, bo wydech jest seryjny. Te katalizatory na pewno cierpiałyby tutaj bardzo i nie chciałem tego, tego uwydatniać. Właściciel obiecuje, że zajmie się tym wydechem i może wtedy trochę, trochę wydłużymy czas tych, tych popsów, burbles, czy co to tam, kto tam nazywa, crackles, każdy swoją nazwę stosuje.
Mhm.
Ale na ten moment jest to, jest to takie, jakie jest w M C i to jest takie ze smakiem, myślę, że, że jakieś cudowanie z tym nie wychodzi na zbyt dobre.
No, popsy się zrobiły modne, ale to...
Popsy się zrobiły modne i myślę, że mam nadzieję, że to w najbliższym czasie przestanie być modne, bo popsy to jest w tej chwili rak tuningu po prostu i motoryzacji, bo połowa zleceń na, na serwisie plikowym w tej chwili to są popsy dla silników od jeden zero począwszy po jakieś super fury.
Hmm.
Nie wiem, nie wiem co ludzie w tym widzą.
No z tego się wyrasta, tak jak z Korwina.
Tego się... To, o, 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 o. A to chyba Korwin teraz wyrósł w ogóle ze swojej partii, a nie, nie wiem, to tam się jakieś zrobiły dziwne sprawy. No i to takie same dziwne są popsy właśnie jak Korwin.
Hmm.
Niby fajne, coś z tym jest, a jednak jak tak na dłuższą metę okazuje się, że hmm.
No tak. Można posłuchać, ale nie za długo.
O, o, o.
<laughs>
<laughs> I tym właśnie akcentem mamy zaprogramowane E C U. Także jest szansa.
Zanim chłopaki schamują, to ja spróbuję tutaj zrobić taki myk. Drzwi otwarte. Odwołać. Przytrzymać. I teraz można sobie obserwować kulant i olej.
Ty wiesz co, chyba nic z tego nie będzie.
Czemu?
Mam komunikat na desce, że bateria w kluczyku jest pusta. Dobra, włączamy zapłon i dyno mode, żeby upośledzić wszystkie systemy dookoła.
Mhm.
To jest fajnie, że jest dyno mode, bo w niektórych samochodach na hamowni mam stresa, że włączy mi się aktywny radar, zobaczę jakąś przeszkodę, zahamuję. A tak włączamy dyno moda i wiemy, że te wszystkie systemy mamy wyłączone w tej chwili i
Mhm.
bez problemu można auto na rolkach katować.
Jeszcze chyba musisz nacisnąć raz, żeby potwierdzić.
Tak, teraz potwierdzam, pyk.
Aha.
Tryb testowy. No i gitara. Wiemy, że nic się złego nie stanie. Mamy w O B D cały czas jeden gadżet i czytamy, sterownik zapisujemy i oprócz tego sobie zapisujemy logi do chmury od razu, no nie?
Mhm.
Spoko sprawa. Wiadomo, nie ma tam wszystkiego, co byśmy chcieli, ale podstawy podstaw.
Trochę nim telepie tutaj.
No, zimówki.
Przyrosty nie spełniły oczekiwań, więc wrócili do stołu. A to cudo jeszcze się będzie chłodziło przez pewnie dziesięć dobrych minut, zanim te wiatraki się wyłączą. Okej.
Okej. Było z tym trochę zabawy.
Aha.
Nie jest to trzy litry T D I, jest tutaj trochę pracy przy tym sofcie, ale myślę, że to już będzie finalny pomiar tego, tego egzemplarza.
Okej.
Auto jest totalnie seryjne, mamy tu katalizatory, seryjny wydech, tak więc myślę sześćset pięćdziesiąt koni i nie więcej niż osiemset pięćdziesiąt niuta, żeby nam się te tylne cylindry nie, nie gotowały od wysokiego E G T przez te seryjne katy, ale właściciel coś mówił, że będzie montował za jakiś czas inny wydech, pewnie dekat leci i
Będzie wtedy inny program.
no może niekoniecznie inny program, on zostanie, tylko po prostu da to trochę możliwości na trochę więcej niuta i na pewno jeszcze jakieś trzydzieści czterdzieści koni, no nie?
Okej.
Dobra, to mierzymy, logujemy i zobaczymy, co wyjdzie.
To co, mierzymy to? Piąty bieg.
Piąty bieg.
To mi się podoba. O to chodzi.
Na szosę?
Na szosę. Właściciel nam na tą jazdą testowe zafund-, testową zafundował nieco kiepski rodzaj opon. Mieszanka jest, można by powiedzieć, zimowa.
Super lepka.
Jest super lepka, dokładnie tak. Nie są to niestety trzydziestki jedynki rajdowe, slickowe, więc musimy tutaj ostrożnie podejść do tematu, bo myślę, że ten samochód będzie teraz absolutnie dobrze chciał jechać.
I co, wyszło zgodnie z oczekiwaniami?
Wyszło zgodnie z oczekiwaniami, mamy tam pięćdziesiąt koni i około sto niuta przyrostu, co jeszcze przy tej temperaturze zewnętrznej, e, jest całkiem akceptowalnym tematem. Nie będziemy tutaj przeciągać struny, żeby się właściciel mógł tym pojazdem nacieszyć jak najdłużej. Zresztą obiecał modyfikację wydechu i powrót na, na kolejny stage, więc wtedy zobaczymy, co tak naprawdę tam można zobaczyć.
O cię, panie.
Cie panie, no właśnie. Nie no, jest git. Niuta absolutnie wystarczająco czuć, działa. No, odkleja się ten tył od razu, mimo włączonej trakcji, więc kawałek po prostej.
Mm.
Sprawdzimy, czy to płynne. Mamy taki jakiś tam tryb M-Dynamic Mode, który pozwala na więcej niż pełna trakcja, ale... O, start stop, co za brzydka funkcjonalność. Yy, ale, ale jeszcze w miarę chroni przed głupotami.
Mhm.
No, to skrzynia dużo bardziej cywilna niż w poprzedniej M pięć osiem H P.
To jest, to nie jest dwusprzęgłówka, to jest...
Nie, to jest hydrauliczny automat, taki jak we wszystkich B M-ach praktycznie w tej chwili.
Aha.
Jest to oczywiście odpowiednio wzmocnione i, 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 i działa to po prostu dobrze z tym samochodem, ale nie jest to takie gwałtowne i takie, takie fajne w sumie jak w tej starszej. No ale no, niemiecka autostrada jest tutaj zdecydowanie za krótka na te nasze testy.
Mhm. Za krótka.
Odpycha się to petarda. Teraz na pewno nam te temperatury w dolocie pospadały, więc,
Mhm.
więc jest bardzo git. No, co tutaj dużo mówić. Myślę, że właściciel będzie zadowolony.
No to chyba najważniejsze.
Tak. E, no, uciecha pracować z takimi wozami. Przebieg nieduży, e, więc niespodzianek nie było. Zajęło nam to jeszcze dwa flesze, żeby dopracować, e, Yy, taką wersję na granicy, yy, na granicy bezpiecznego zapłonu i na odpowiednio bogatym yy, paliwie.
Mhm.
No, tak żeby po prostu mieć pewność, że wydając ten samochód, wszystko jest dopięte na ostatni guzik. To tak jak mówię, margines błędu jest dużo mniejszy niż w dieslu i trzeba tych rzeczy pilnować.
Rozumiem.
O to to. No, może nie pokazujmy, nie pokazujmy drogi, bo to...
Ach. Nie, bo tutaj niemieccy urzędnicy mogą się zdenerwować.
No to, to jest właśnie urzędnicy dokładnie, bitte folgen i takie tam. Także teraz już spokojniutko. No, wszystko gra, podsumowując.
No to słuchaj, jeszcze mam sprawę taką. Na poprzednich filmach zapomnieliśmy o czterech rzeczach.
O czterech.
O czterech rzeczach.
Okej.
Nie mówimy tego, a powinniśmy, że trzeba komentować, lajkować, subskrybować i udostępniać.
Oczywiście, że tak. Dziękujemy Wam za, za już wykonane subskrypcje, lajki i co i, do, i rzeczy niewspomniane przez nas. I zachęcamy jak najbardziej. Yy, cieszy się nam buźka, jak widzimy te Wasze reakcje i, i jest to naprawdę super sprawa, także yy, na pewno będziemy kontynuować temat.
No jest tych widzów na razie chyba ze stu pięćdziesięciu subskrybentów, także tacy hipsterzy na razie, nie?
O, o, jeszcze.
Jeszcze zanim, zanim stałeś się modny. <laughs>
<laughs> Myślę, że okej, będziemy teraz kreować nową modę, także zachęcamy i zapraszamy oczywiście też z samochodami, nie tylko do oglądania filmów.
Tak.
Jak macie jakieś yy, ciekawe samochody, które, które chcielibyście, żeby znalazły się, to możemy oczywiście nad tym popracować. Zapraszamy.
No to dobra, w takim razie zjeżdżamy do bazy.
Zjeżdżamy do bazy, czas na weekend, piąteczek, piątunio, także miłego.
No to przegazuj go tam gdzieś jeszcze.
Przegazuj go tam gdzieś, to czekaj, musimy tutaj odpowiednio zrobić tak, szybki w dół.
Albo... Nie.
B M W w pełnej krasie, tylko tutaj oczywiście rondo i niemieckie rondo w dodatku.
A tu... Nie ma tu chyba miejsca na to dobrego, nie?
Tyle się znalazło miejsca.
I tym pozytywnym akcentem.
Dokładnie tak.
To na razie.
Na razie.